Pan poseł Czarnek jeszcze?
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. No strasznie pan źle zaczyna, panie przewodniczący, te obrady Sejmowej Komisji Śledczej do spraw zbadania okoliczności wyborów.
Panie pośle, ja nie powiedziałem panu, jak pan kończył, kiedy pan był ministrem.
Ale jak pan przewodniczący zechciałby pan wysłuchać członka Sejmowej Komisji Śledczej, dobrze? Bardzo proszę. O odrobinę kultury, nie recenzowanie od razu pana ministra, pana posła Budy, nazywanie pana posła Budy dokładnie z funkcją, jaką sprawuje, nie pana Budy, tylko pana posła Budy, mniej arogancji, więcej kultury osobistej również w tym wszystkim, mniej formalizmu, mniej recenzowania wypowiedzi członków Sejmowej Komisji Śledczej, bo wszyscy jesteśmy dokładnie pełnoprawnymi członkami Sejmowej Komisji Śledczej. Bardzo proszę, panie przewodniczący, żeby na tej komisji przede wszystkim nie było chamstwa ze strony prowadzących. I o to bardzo proszę, bo to już się okazało przed momentem. To po pierwsze. Po drugie, strasznie, ja jeszcze, panie przewodniczący, nie skończyłem mówić.
Ja to adresuję pan do siebie to?
Jeśli pan przewodniczący zechciałby wysłuchać do końca głosu członka Sejmowej Komisji Śledczej, byłbym bardzo wdzięczny.
Bardzo proszę.
Po drugie, panie przewodniczący, no, skoro pan jest takim formalistą, że nie możemy już dzisiaj pracować dalej i zwołać drugiego posiedzenia, które pan by otworzył już jako przewodniczący, to pytanie, co my robimy tutaj od momentu wyjścia z sali pana marszałka Czarzastego, skoro zgodnie z przepisem odczytanym przez pana przewodniczącego Romowicza pierwsze posiedzenie dotyczy wyłącznie wyboru prezydium i tyle. Powinniśmy na cele tej dyskusji, jeśli już jesteśmy takimi formalistami, zakończyć obrady przy wyjściu pana marszałka Czarzastego, zwołać posiedzenie na za 3 dni, a tak to siedzimy tu już pół godziny zupełnie niezgodnie z regulaminem, jeśli chcemy być formalistami już do końca. Otóż regulamin jest od tego, żeby przede wszystkim członkowie Sejmowej Komisji Śledczej mogli sprawnie funkcjonować. Wszyscy tu jesteśmy, możemy zwołać posiedzenie również na za godzinę. Nic nie stoi na przeszkodzie, naprawdę. Ale skoro pan nie chce, to jest inna rzecz. I trzecia rzecz do pana przewodniczącego Jacka Karnowskiego. Z całym szacunkiem, panie przewodniczący, ale dokładnie w uchwale o Sejmowej Komisji Śledczej, której jesteśmy członkami, jest napisane również, że mamy zbadać, czy środki, które zostały wydatkowane w celu przygotowania tych wyborów, nie zostały wydane bezcelowo. Jak je zbadać? Jak to zbadać, jeśli nie będziemy mogli wskazać czy przesłuchać osób, które blokowały przeprowadzenie wyborów 10 maja, a w związku z tym doprowadziły do tego, że środki zostały wydane bezcelowo. Bo ja mogę panu przewodniczącemu i wszystkim państwu również tutaj na żywo powiedzieć, tak, zostały wydane bezcelowo. W tym sensie ta komisja jest bez sensu. Zostały wydane bezcelowo, dlatego że cel nie doszedł do skutku, bo wybory się nie odbyły. Dlatego trzeba zbadać na okoliczność tego, czy zostały wydane bezcelowo, kto doprowadził do tego, że cel nie doszedł do skutku. I mam nadzieję, że to nie jest zapowiedź tego, że państwo nie będziecie w ogóle uwzględniać naszych wniosków dowodowych, choćby tych trzech, które tutaj zostały zgłoszone, mówię o tych osobowych wnioskach dowodowych, bo ja mam jeszcze jeden. Ja będę chciał, okej, już w piątek, bo rozumiem, że dzisiaj tego nie przeforsujemy, powołać na świadka również szefa klubu parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej z tamtego czasu i wysłuchać również jego na okoliczność tego, jakie podejmował działania zmierzające do zablokowania wyborów 10 maja, bo to było zupełnie oczywiste. Dziękuję bardzo.